Sam szczyt miast i regionów, które działają w ramach Komitetu Regionów, poświęcony był praktycznie Ukrainie. To też pokazuje jedność europejską, to też pokazuje, że wszystkie regiony, wszystkie miasta zrzeszone w Komitecie Regionów solidaryzują się z Ukrainą.
Together we can protect our European democratic values. Together we are strong.
To wielka lekcja dla całej Europy, z której szybko musimy wyciągnąć wnioski i ta deklaracja, która tutaj została przyjęta, jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o zakończenie tego konfliktu, bo samorządy, regiony z całej Europy mówią jednym głosem.
Préparer des cocktails Molotov. Leur vie a basculé et ils s'attendent dans les heures et dans les jours qui viennent.